Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej, a naszym gościem jest dziś Rafał Jaszczyński, prezes Stowarzyszenia Rafała Jaszczyńskiego. A jakże?
Witam serdecznie pana redaktora i radiosłuchaczy.
No to panie prezesie, wyszliśmy z tego COVID-u, więc te działania, które były prowadzone przez was teraz będą mogły być bardziej intensyfikowane, ale cofnijmy się może, bo rozmawialiśmy wcześniej na temat akcji, którą prowadziliście wśród maturzystów. Podobno udała się ta ostatnia akcja, no bardzo się udała, tak pan wspominał wcześniej.
Tak, jestem bardzo zadowolony. Maturzyści chorym na białaczkę. Przypomnę, że to jest akcja rejestracji maturzystów i pełnoletnich licealistów jako potencjalni dawcy szpiku kostnego. Tutaj chciałbym podkreślić, że widzę duży postęp z tego względu, że na przykład w liceum numer 7 przy pierwszej akcji zarejestrowało się niespełna 15 osób, a teraz w zeszłym roku w październiku zarejestrowało się już 40 osób. Także ogólnie ze wszystkich szkół zarejestrowaliśmy 300 osób. Przez wszystkie edycje tej akcji mamy już ponad 1100 maturzystów zarejestrowanych.
A ta rejestracja, na czym to polega właściwie? Co z tego, że ci uczniowie są w jakimś rejestrze?
Oni są zarejestrowani, są w bazie danych i na całym świecie.
To jest DKMS, tak? O tym mówimy.
Tak, w DKMS-ie i jeżeli ktoś na przykład zachorował na raka krwi, na białaczkę, może w ten sposób znaleźć swojego bliźniaka genetycznego, ponieważ ta osoba gdzieś tam na świecie jest zarejestrowana i może uratować komuś życie.
A to ciekawe. W ten sposób?
Tak, tak, w ten sposób.
Bardzo dobrze, czyli jak najwięcej osób powinno się zarejestrować.
Tak, dlatego cały czas gdzieś drążę ten temat, że trzeba się rejestrować. Z tego względu im więcej osób będzie zarejestrowanych, tym większa szansa, że osoba chora na białaczkę znajdzie swojego bliźniaka genetycznego. Także tutaj na przykład w województwie lubuskim to jest niespełna 3% osób zarejestrowanych, także bardzo mało uważam i powinniśmy tutaj działać w tym temacie, żeby tych osób więcej się rejestrowało.
To mało. A co zrobić w takim razie, żeby się... No jeżeli ktoś chciałby się zarejestrować, to jak to powinien zrobić?
Można się zarejestrować, pójść do Zielonogórskiego Krwiodawstwa, ale również jeżeli ktoś nie chce wychodzić z domu, może zrobić to zdalnie, zamówić, wejść na stronę DKMS, zamówić pakiet, jest to zupełnie darmowe, zrobić samodzielnie wymaz, odesłać i wtedy dostajemy kartę ze swoim numerem rejestracyjnym i oczekujemy wtedy na telefon. Czasami przez całe swoje życie nie dostaniemy takiego telefonu, ale
I oby tak było, obyśmy nie byli potrzebni komuś nieść tej pomocy, prawda?
tak, ale to wydaje mi się, że jeżeli ktoś dostanie taki telefon i oczywiście odda swój szpik, to jest najcenniejsza rzecz, myślę, w życiu i na świecie, jaką można dać.
No, ratować wtedy może komuś, uratować życie, prawda?
Pewnie, że tak.
Ale to nie jedyna akcja, którą prowadziliście. Jeszcze zimą była akcja pomocy osobom bezdomnym, czyli najbardziej potrzebującym. Tam chyba, z tego co pamiętam, rozdawaliście kanapki, jakieś ciepłe posiłki też były, tak?
Tak, rozdawaliśmy kanapki, herbatę. To była pierwsza nasza taka akcja, z tego względu, że uważam, że nie powinniśmy wykluczać osób bezdomnych ze społeczeństwa, z tego względu, że to są bardzo wrażliwe osoby, niejednokrotnie uzależnione, ale przeżyły traumy w dzieciństwie, niejednokrotnie też traciły swoje biznesy. Śmierć osoby bliskiej spowodowała, że się po prostu taka osoba załamała. Też namawiam do tego, że jeżeli osoba bezdomna do nas podejdzie i na przykład poprosi o pieniążki, jeżeli mamy jakieś obiekcje, że boimy się, że te pieniążki będą spożytkowane na alkohol, zawsze można wejść z taką osobą do sklepu i kupić jakieś jedzenie. I ja tak robię. Po prostu nie daję pieniążków, ale pytam się, czy może taka osoba jest głodna, czy chce coś do picia i wtedy po prostu kupuję.
Czyli rozumiem, że ta akcja na większą skalę, akcja pomocowa w postaci wyżywienia dla tych osób, tak?
Tak, dla wyżywienia robiliśmy kanapki, herbatą, częstowaliśmy również kawą wraz z wolontariuszami, ale również też rozmawialiśmy z tymi osobami i naprawdę dowiedziałem się ciekawych rzeczy i zupełnie zmieniło to moje myślenie o osobach bezdomnych, bo często są to też bardzo inteligentne osoby.
A nie jest tak, że państwo wchodzicie w paradę na przykład Caritasowi, Caritas Polska, która też zajmuje się no stricte właśnie taką pomocą przede wszystkim.
Nasza akcja polegała troszeczkę inaczej, z tego względu, że my bezpośrednio jeździliśmy po ulicach Zielonej Góry i bezpośrednio pomagaliśmy tym osobom, które są na ulicy. Także tutaj wiem bodajże, że trzeba się zgłosić do Caritasu.
Tak, tak, trzeba przyjść, rzeczywiście poprosić tę pomoc, tak.
No właśnie, trzeba przyjść, a czasami te osoby były w takim stanie, że nie mogły i wtedy my wyciągaliśmy rękę i bezpośrednio i też podtrzymywaliśmy na duchu i rozmawialiśmy, także mam dużo, dużo wiadomości i wiem, w jaki jeszcze inny sposób może będziemy pomagać.
Aha, czyli za tym coś pójdzie dalej, rozumiem.
Tak, ale na razie jest to tajemnica. <laughs>
Dobrze, zostawmy zatem to, co państwo robili w ostatnich miesiącach, a porozmawiajmy o tym, co przed nami, bo tutaj akcja Pluszak, akcja, którą realizujecie państwo co roku, nawet realizowali państwo to, gdy COVID, że tak powiem, szalał, tak, gdy były problemy, nie odpuszczaliście. Jak to w tym roku będzie wyglądało?
W tym roku będzie wyglądało to podobnie. Mam jako stowarzyszenie duży apel do Zielonogórzan, żeby nas wsparli jak co roku, czyli proszę o przynoszenie, tu podkreślam, nowych pluszaków oraz zabawek na basen przy Wyspiańskiego 17. Tam panie szatniarki są przygotowane na to. I my będziemy segregować te rzeczy i będziemy 1 czerwca na Dzień Dziecka, kiedy są przeróżnego rodzaju festyny organizowane, w mieście, na Starówce. Te dzieciaczki, które są w szpitalu, często są naprawdę w złej kondycji i miło im jest, że przychodzi osoba z zewnątrz, porozmawia z takim dzieckiem, da pluszaka, da zabawkę i niejednokrotnie widzimy i mamy dużą satysfakcję, jak te dzieciaczki się uśmiechają. Ale i też rodzice mają uśmiech na twarzy. Także akcję jeszcze rozszerzamy z tego względu, że będziemy tutaj też rozdawać pluszaki i zabawki dzieciom z Ukrainy.
A te dzieci jakoś macie wyselekcjonowane? Czy wiecie, jak do nich dotrzeć? Czy skąd te dzieci będą?
Mamy tutaj dwa miejsca, gdzie teraz są Ukraińcy ulokowani, czyli na Urszuli, na hali. Też te dzieci z Ukrainy są w Dżonkowie, ale też mam dużo osób, które znają rodziny z Ukrainy, także wiem, jak dystrybucja będzie po prostu przechodzić.
Kiedy ten dzień kulminacyjny? Kiedy planujecie?
1 czerwca to jest moja ulubiona akcja z tego względu, że mam bezpośredni kontakt z dzieciakami.
Dzień Dziecka.
Nie jest to proste, ponieważ te dzieci po prostu z jakiegoś powodu znalazły się w szpitalu i przeżywają ciężkie chwile, ale naszym zadaniem jest to, żeby te złe myśli po prostu przekierować na inne tory.
Ile tych pluszaków chcecie państwo zgromadzić?
Zgromadzimy, ile zielonogórzanie dadzą, także przyjmiemy wszystkie, oczywiście nowe i tutaj też apeluję, żeby <laughs> jakby nie robić tak, że czyścimy gdzieś pokoje ze starych pluszaków czy zabawek, bo tutaj nie pomagamy sobie, ale pomagamy dzieciaczkom, żeby te pluszaki służyły przez dłuższy czas oraz te zabawki.
Wiem, że ta akcja cieszyła się dużym powodzeniem dotąd, bo co roku tych pluszaków rzeczywiście to całe worki państwo przynosili do szpitala.
Tak, jest coraz więcej i z tego co pamiętam, to z roku na rok było ich coraz więcej i rozdaliśmy wszystkie, ale wiem, że dwa razy tyle jeszcze zostawało w szpitalu i one później nowym pacjentom były rozdawane.
I oby też w tym roku tak było, więc przyłączamy się do apelu, proszę państwa. Przynośmy te pluszaki, przekazujmy. Basen przy ulicy Wyspiańskiego, prawda? To jest to miejsce.
17 była Nowita. O.
Była Nowita, ten basen chyba wszyscy po prostu znamy, więc warto przynieść coś od siebie i przekazać dla potrzebujących dzieciaczków. Dobrze, ale to nie jedyna akcja w najbliższym czasie, również kolejna edycja akcji, to już nie będzie pomocowa akcja Ulotkomania, ona bardziej służy temu, żeby zapobiegać niebezpieczeństwu. Tak przynajmniej było dotąd.
Tak, w zeszłym roku poruszony był temat pierwszej pomocy. Tym razem w jednej ulotce będą trzy rzeczy zawarte.
Przez te trzy rzeczy możemy uratować komuś życie. Będzie poruszony temat oddawania szpiku kostnego, będzie poruszony temat oddawania narządów do transplantacji oraz krwi. I tutaj jest prosty sposób, że jeżeli ktoś myśli, jakby mógł komuś pomóc albo uratować życie, to może zostać bohaterem z tego względu, że na tej ulotce będą rozwiewane wszelkiego rodzaju mity, ale również ta ulotka służy do tego, żeby uświadomić i zachęcić do tego, żeby pomóc drugiej osobie, bo nie ma nic cenniejszego, jak uratować komuś życie albo pomóc komuś. Także tym razem w jednej ulotce będą podjęte trzy tematy. Tak to zrobiliśmy, żeby po prostu jak najbardziej zachęcić osoby, żeby się nie bały, żeby po przeczytaniu tej ulotki no po prostu podarowały komuś nowe życie.
A jak ta ulotka trafi do społeczeństwa? Jak państwo to planują zrobić?
Jesteśmy tutaj po rozmowach z Departamentem Edukacji. Wszystkie te 17 tysięcy, które będą w placówkach oświaty rozdawane, 17 tysięcy będzie w placówkach oświaty, to one trafią do Departamentu Edukacji.
17 tysięcy ulotek, tyle. Mhm.
Później dyrektorzy odbiorą te ulotki, rozdadzą swoim nauczycielom, czyli wychowawcom klas i one będą rozdawane na koniec roku szkolnego ze świadectwami. Ta akcja jest tak przemyślana, żeby około 40-50 tysięcy zielonogórzan mogła zobaczyć taką ulotkę, ponieważ ta ulotka też trafi do rodziców wraz ze świadectwem, ale również będziemy mieć wydrukowane więcej ulotek i wraz z wolontariuszami będziemy je rozdawać na zielonogórskich ulicach.
A gdzieś w internecie też można znaleźć takie informacje u państwa?
W internecie to zapraszam na naszego fanpage'a Stowarzyszenia Rafała Jaszczyńskiego. Tam zawsze aktualizujemy nasze informacje i będzie można wiedzieć, gdzie rozdajemy, ale myślę, że
Może taką ulotkę w postaci elektronicznej państwo wrzucą też.
dobry pomysł, no i na pewno tak zrobimy, bo nawet nie pomyślałem o tym, ale to naprawdę może fajnie zadziałać, ponieważ tak, będzie też w internecie można ją przeczytać.
Taka grafika zawsze przyciąga, prawda? No to świetnie. Dobrze, <laughs> musimy już kończyć naszą rozmowę. Czas nam się po prostu wyczerpuje. Naszym gościem był dziś Rafał Jaszczyński, prezes Stowarzyszenia Rafała Jaszczyńskiego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.